Długo oczekiwana przebudowa drogi powiatowej ulicy Dworcowej w Krzemieniewie to kolejny przykład rozwoju infrastruktury drogowej na terenie powiatu leszczyńskiego. Dzięki własnym środkom, pozyskanym funduszom z budżetu Unii Europejskiej i wsparciu z gminy Krzemieniewo udało się wykonać szeroki zakres prac, przebudować blisko dwa kilometry drogi oraz zmodernizować chodnik i przebudować część chodnika na ciąg pieszo-rowerowy. Stolica gminy Krzemieniewo zyskała reprezentacyjny wygląd, a przejazd przez centrum miejscowości jest zdecydowanie bezpieczniejszy i wygodniejszy. Poprawa jakości życia mieszkańców jest jednym z głównych priorytetów samorządu powiatowego.